Adam Szwech, głos rozsądku. Witajcie, z tej strony Adam Szwech i w dzisiejszym odcinku pokażę wam kolejną osobę, co wyrządza szkodę innych swoimi prorosyjskimi poglądami i przez to robi dzieciom pranie mózgu. Sarmata wspiera inwazję Rosji na Ukrainy i nie interesuje go, że cywile za nic giną. Pokażę wam dowód jego propagandy. Jak można takie coś robić? To łamie wszelkie prawa w naszym kraju i przez takich ludzi, jak on, dzieci staną się dyktatorami i będą chciały wypowiedzieć wojnę na przykład Czechom. Takich ludzi trzeba zgłaszać i żeby nie mieli prawa głosu. W dodatku zauważyłem, że również jest pedałem. To tyle na dzisiaj i mam nadzieję, że szybko go dopadnie sprawiedliwość w Hadze.